Siemanko, witam serdecznie w kolejnym epizodzie o przygodach Zetki. Generalnie wóz jest już skończony. E, życie pisze własne scenariusze i o tym właśnie chciałem wspomnieć, dlaczego mnie tyle nie było. Mianowicie chodzi o to, że był gruby plan na to, aby nagrywać to, jak Zetka jedzie na lawecie do Poznania. Niestety jechaliśmy w nocy. E, kolejna sprawa jest taka, że w trakcie drogi do Poznania przemęczenie wzięło górę. E, ja się dosłownie rozchorowałem w trakcie trasy. Powrót był jeszcze gorszy. Na tydzień dosłownie mnie zatoki rozłożyły. Miałem jakiś mega stan zapalny, musiałem brać antybiotyki. Tydzień miałem wyjęty dosłownie z życia. Kolejna sprawa, później tydzień odpoczywałem tak jakby, więc mieliśmy przerwę w pracach nad Zetką. Generalnie oklejenie wyszło mega. Doszło też kilka fajnych dodatków spod mojej ręki. A mianowicie chodzi o przedni dyfuzor, boczne splittery, dobrze mówię? No, splittery czy tam kanarcy. I oczywiście tylny dyfuzor. Generalnie chcę też wspomnieć, że w tym odcinku pojedziemy z Zetką w, dosłownie, gdzie my pojedziemy? Pod takie magazyny zboża pod Łodzią, gdzie ekipa z Finlandii, ekipa trzech ziomeczków, nagrywa sobie odcinek o jakichś tam przygodach. Nie wiem, o co konkretnie chodzi, ale wiem, że fińska telewizja będzie to emitować, także ja z Michałem będziemy również z Zetką w jakimś tam serialu fińskim, także e, niezła historia. Także niestety choroba wzięła górę i po prostu nic, totalnie nic nie nagrywałem, ale zaraz wam coś pokażę. Tak się prezentuje wóz. Tutaj są te boczne loteczki mojej produkcji, projektu i wykonania. Tutaj mamy splitterek. No i oczywiście dyfuzor w dosyć fajnym racingowym klimacie. Śrubki też mega dodają klimatu. Oczywiście spoilerek zamontowany. Także wóz prezentuje się mega. No i ogólnie tak, wstęp nagrywam tak jakby po całej akcji nagrywania, więc zobaczycie po prostu na końcu tego filmu, że opowiadam o Zetce i będzie mowa o tym, że będę jeszcze wykonywał dyfuzor, także jestem już po tych zabiegach. No nic, długi wstęp, ale chciałem to wyjaśnić, co się wydarzyło, także zapraszam do oglądania. Generalnie będzie więcej filmów z Zetką, ale na razie musimy wrócić do formy <laughs> nagrywania, także zapraszam do odcinka. A w sumie pokażę wam więcej szczegółów.
Generalnie jeśli chodzi o tą przednią dokładkę, to tak naprawdę dostałem kawałek płyty z poliwęglanu. No i dosłownie od podstaw ją zaprojektowałem, powycinałem, wykombinowałem, jak to ma wyglądać. Później ją polakierowałem. Myślę, że wygląda to spoko. Te wycięcia też fajnie tutaj wyszły. Był plan jeszcze na takie boczne lotki, ale stwierdziliśmy, że auto już na tyle ma różnych detali, że można byłoby z tym po prostu przesadzić. No i tak to się prezentuje. Tutaj różne logotypy. Cieszę się najbardziej z tego, który jest obok tego. Generalnie każda naklejka ma jakieś znaczenie, ponieważ e, są to naklejki firm, które brały udział w tym całym projekcie. Jeśli chodzi o tylny dyfuzor, to również mm, w sumie to ja go zaprojektowałem od podstaw, wyciąłem. Każdy element był dorabiany ręcznie, później polakierowany. Niestety nie mogliśmy uniknąć e, innego montażu niż z tymi śrubkami na wierzchu, ale moim zdaniem wygląda to mega. Będzie jeszcze przedłużona tylna końcówka wydechowa, ale żeby było bezpiecznie, zamontowałem tutaj blachę, która będzie chronić poliwęglan od temperatury. Także spoko to wygląda. Furka mega się prezentuje, naprawdę. Takiego szczura, który wrastał się pod płotem. Tutaj mamy fajny detal. Tutaj mamy kolejny. A lampy też zostały zmienione. Będą klejone na czerwono. No mega to wygląda.
Do nas. Pod prąd nas będą gonić. Oła!
Co stękasz?
O, znowu zmienia trasę. Ja pierdzielę, wiesz, to trzeba to na Radom ustawić po prostu i jechać do Radomia i potem wrzucić ten.
iPhone, iPhone.
Co ja chciałem?
Xiaomi lepszy.
Tam trzeba, trzeba kluczyki do Nissana, czy nie?
Nie, chyba nie.
O, klapki nie trzeba otwierać.
No, sama się otwiera.
Mut sitä sehän voi olla niinku, mä käyn, sehän periaatteessa se voisi olla se toinen myös niinku ulkona.
Niin ulkona tai ainakin ulos päin.
Niin. Että saisi semmoista jotain rengasta.
Joo, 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 totta kai, totta helvetti.
Niin, mutta jollain klämpillä.
Saako sillä klämpillä jotenkin? Hyviä ehdotuksia tuosta. Kertokaa mulle, niin minä laitan.
Ei varmaan, siis paikat on varmaan niinku. Se nyt on oleellinen se, että tavallaan että jos
Se on, mehän voidaan katsoa sekoittaa se silleen, että me ollaan lopetettu. Lyödään se kylkeen kiinni ja pyydetään, että se heittää yhden pari rinkulaa. Niin just kyllä.
Et se, se mä en oo niinku tavallaan ajattelin, että sen voi ottaa sitten. Se on, se on niinku oleellista, että toinen
Specjalnie, tak, ale Stok. Co inny, tylko wiesz, ma dziewięćdziesiąt tysięcy przebiegu, tak naprawdę nie ma sensu.
Jest, no.
Tak. No widać, że to pasuje, nie? Ja, ją to przejebie. O, wiesz, bo ja się zajmuję właśnie projektowaniem.
Ota, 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 stop, stop. Okay, I'll, I'll put the cameras on.
Oh, yeah.
This is low speed.
Okay. Just will put the camera down.
No, they stayed on. Yep. Where do you think is the best place for us? We can, we can go.
Back.
Yeah, we can go and check there. Yeah. Okay, you go to, to where you wanna start, and then we'll go to back. Joo, niin siitä kypärästä voi sitä suomeksi mainita. Se on joo. Se ottaa aika sanoa. Yes. Yeah, joo.
Okei. Nämä satamaan.
Ciężko tam będzie wejść.
Äijät nauraa. How do you use this?
Za duży człowiek, za mały auto.
Mä on perse, mä oon tää penkki.
Anna mulle ne aurinkoiset, mä tykkään niistä. Mä, mä pidän nää. Vitsi.
No, no, no.
No, no.
Mitä? Ai ei vittu turvavyötä ees. Ei saa. Are you really? No? No belts?
Pitääkö sä turvavöitä?
No vittu ei!
Okei, okei. Ollaanko siellä hengissä vielä?
<laughs>
Yeah. From there?
Joo, me tossa vetää ympyrää ja sitten lähdetään tonne.
Ja niin tuo, tuolta on hyvä kuva varmaan.
Joo, joo.
Uh, not, not yet, not yet. Yes, I'm ready. Joo.
Eiköhän ne ottaa sitä.
Terve! Kaverilla ainakin ylpeä on.
Przecież masz łapę, która zajebiście łapie. Spróbuj sobie na ręcznym.
Ale ja nie lubię zaręcznych.
Se on se, että se saisi klämpättyä sen tuohon keulaan.
Kokeillaan joo. Sorry.
Sorry, sorry. Uh, is it okay if you clamp the, the GoPro on the, uh, yeah, yeah.
Okay, let's try. Hopefully it will stay there. <laughs> If not, uh, the, comp the company will buy me a new.
All right.
You can go.
Missä me ollaan niinku eniten
Ihan
Zaraz mu powiem, żeby tutaj po trochę pokręcił.
Tak, tu powinien, tu powinien zabrać.
Zadowolone dziecko?
Bardzo. W końcu najeżdżam.
Chłopaki przestali upalać, więc mamy chwilę na zaprezentowanie wozu. Tak to wygląda dookoła. Bardzo fajna okleina, mamy dużo tematycznych naklejeczek. Każda ma jakieś znaczenie na tym aucie, także tu nic nie wzięło się z przypadku. No i generalnie tak, zmieniliśmy przedni zderzak, jest dorobiony pakiet aero, czyli mamy tutaj te boczne lotki, jest przedni splitter. Mieliśmy robić również boczne, ale stwierdziliśmy, że auto bez niej wygląda dużo lepiej. Zastanawiamy się nad zrobieniem dwuczęściowego dyfuzora na tył. Jego ostateczną formę zobaczycie później. Musimy to przemyśleć, przeanalizować, jakoś to dopasować, żeby to wizualnie wyglądało. No i oczywiście wpadły kustomowe, customowe mocowania tylnej lotki. Było z tym trochę pracy, ale daliśmy radę. No i generalnie są też zmienione kubły z mocowaniami, są pasy szelkowe, kierownica. Co jeszcze felgi zostały polakierowane. Zmieniliśmy też progi, ponieważ tamte po kupciu były zniszczone mocno. No i tak to się prezentuje. Teraz tylko pozostaje jeździć autem i się nim cieszyć.